Film powstał dzięki wsparciu naszych patronów. Dołącz do nas na patronite.pl.
Włącz nagrywanie. I sprawdź, czy nagrałeś poprzedni odcinek.
Tak, jest nagrane.
<clears throat> Dobrze.
To już. To już piątek!
To już.
Piątunio, piąteczek!
Wszystko się nagrywa. Tu jest, tu jest, tu jest, światełko, tu wszystko działa. No to czas zaczynać, prawda?
Jak ci się podoba mój Kopernik?
Bardzo mi się podoba twój Kopernik, bardzo mi się podoba. Drodzy Państwo, ja nazywam się Robert Zembrzycki, a ze mną program ten prowadzi...
<laughs> Dziękuję bardzo. Ale ja nie będę taki nieprzyjemny i na dzień dobry coś przyjemnego pokażę. Jestem ciekawy, czy ktoś prowadzi statystyki, ile ludzi ginie na drogach każdego roku z tego powodu.
<laughs> Faktycznie zacząłeś od przyjemnych rzeczy.
Zaczekaj.
Mów, no.
Próbując dopasować cholernego lightinga w swoim samochodzie, żeby telefon się ładował.
A, czyli jednak zaczynamy od twojego newsa.
Tak. Robert teraz szybko to zmieni, ale po takim wstępie już nie możemy zmienić kolejności.
No nie możemy. Dobrze, to...
Mówiąc krótko, news jest krótki. W końcu Apple wprowadza USB-C do telefonów iPhone.
Nie mogę się doczekać. Naprawdę nie mogę się doczekać, bo ten Lightning...
Naprawdę tak to bolało.
No...
Przy czym to tak nie pasuje do firmy Apple, która była prekursorem naprawdę bardzo wielu rzeczy. Lightning był świetny w swoim czasie.
Tak.
Jest lepszy niż mikro USB, które zawsze się wkłada 3 razy, wiesz o tym.
Tak, zdecydowanie. Tak, tak. Ma super pozycję, złą pozycję i dobrą pozycję.
Tak, tak, jednak tak.
Super pozycja polega na tym, że nieważne w której pozycji jest, to jest źle.
Się nawet drapiemy w tym samym czasie.
Nie, ja poprawiam bransoletkę.
Okazało się, że Unia Europejska trochę wymogła w końcu na firmę Apple to, żeby wprowadzili USB-C.
Tak.
Przy czym naprawdę nie wiem, w czym był problem, bo w nowych tabletach
W iPadach już jest USB-C. To
i to od dawna i to naprawdę, naprawdę działa.
wiesz, w czym jest problem? Ja ci powiem.
Wiesz, że to strasznie będzie słychać.
Wiem. Wiesz, w czym jest problem? Ja ci powiem, w czym jest problem, mój drogi.
USB-C się szybko przepala, więc trzeba kupować nowe.
Nie, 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 nie. Żartujesz chyba? To byłoby dla Apple rewelacyjne, bo szłoby więcej kabelków USB-C.
Czyli takim świetnym rozwiązaniem jest Lightning.
<clears throat> Nie, nie, ja ci powiem, dlaczego to się nie stało. To jest oczywiście tylko i wyłącznie moja spekulacja, ale oni pewnie całe kontenery tych portów Lightning zamówili i coś muszą z nimi zrobić.
A, myślisz, że o to chodzi?
Jestem pewien.
Przy czym USB-C jest naprawdę świetnym rozwiązaniem. Trzeba czasem uważać tylko, co się do czego podpina.
To prawda. To prawda.
Ale no ja...
Ja jestem Neptun, a ty Prozerpina.
Dlaczego tego newsa dałem?
No.
Dlatego, że ostatnio mało właśnie nie miałem wypadku samochodowego, dlatego, że chciałem cholernego Lightninga zmusić do współpracy, przesuwając go w swoim porcie. Znaczy w porcie swojego telefonu.
Tak, zwłaszcza, że pewnie jeszcze w gnieździe telefonu tam masz syf straszny, nie? Bo ja na przykład wyciągam regularnie po prostu stąd, z tego portu jakieś włochate potwory.
I jestem tak walnięty na punkcie technologii i gadżetów, że byłem już skłonny kupić sobie kompresor, żeby wydmuchiwać z tego otworu różne...
Kompresorem nie wydmuchasz, to mechanicznie musisz.
Nie? Nie wydmuszasz.
Dobrze, Jaruszku, wydmuszku, <clears throat> teraz mój news i pytanie do ciebie, bo obrazek pewnie nic ci nie powiedział, czy ty grałeś kiedyś w Dragon Age'a?
Nie.
No tak, bo futra i skóry i magia i miecz. Ja grałem i bardzo czekam. Bardzo lubię tę serię od pierwszego, który wyszedł, natomiast od ostatniej części tej gry minęło Dragon Age Inquisition, jeśli dobrze pamiętam. Minęło 8 lat, to jest kawał czasu. Czwarta odsłona serii wydaje się cały czas odległą przyszłością, ale otrzymaliśmy garść konkretów w temacie tejże serii, a ponieważ ja bardzo na nią czekam i lubię wam opowiadać o tym, na co czekam i czym się jaram, to opowiem i o tym.
O!
Gra będzie nazywała się Dragon Age Dreadwolf, ale to już wiemy od jakiegoś czasu. I na oficjalnej stronie serii dyrektor zarządzający BioWare Gary McKay opublikował wpis, w którym napisał, że gra wkracza w fazę alfa. To oznacza, że na ten moment grę można już przejść w całości i po prostu jeszcze uzupełniają treści dodatkowe, dopracowują mechaniki, usuwają bugi, potem na koniec będzie optymalizacja. Pewnie jeszcze wiele asetów do tej gry, czyli elementów, które w grze zobaczymy, jeszcze do niej powstaje, bo na razie są tak zwane placeholdery, czyli elementy zastępcze. Natomiast cieszy mnie to bardzo, bo 8 lat to długo czekania na grę, a tak jak mówię, poprzednia była całkiem niezła. Nawet parę miesięcy temu zrobiłem do niej podejście i o dziwo nie zestarzała się tak źle. Spojrzyj no w me oczy. Całkiem.
A, czyli pokażesz mnie, a nie pokażesz widzom.
Tak, no tobie pokazuję, bo przyspieszymy to i...
Coś jak Wieśmak, znaczy Wieśmak, <laughs> Wiedźmin.
Tak, tylko że parę lat wcześniej niż Wiedźmin, nie? Dobrze mówię?
Tak.
Tak.
Ja mam dla ciebie zagadkę.
Masz dla mnie zagadkę?
Tak, poproszę.
Nieźle to wygląda jak na ośmioletnią grę, nie?
Przyzwoicie.
No.
Swoją drogą zacząłem grać w Fallouta trzeciego. Powróciłem do trójki i...
Na Wastelandy powróciłeś.
Ale trafiłem też na dodatek, gdzie się budzisz na statku obcych, gdzie podlegasz obdukcji.
Abduction.
Abduction. Czyli jesteś porwany i w różne otwory twojego ciała są wsadzane zimne rurki.
Tak, czyli jesteś uprowadzony, tak.
Ekologia.
Tak. Hemoglobina, taka sytuacja, no.
Zanim Robert powie, że to są moje koleżanki z klasy, to chciałem cię zapytać, czy podejrzewasz, z czego są zrobione ich stroje kąpielowe?
No.
No kombinuj.
No, <laughs> no nie wiem, z jakiejś gumy, skóry?
Są z drewna. To są drewniane stroje kąpielowe. I teraz mówię zupełnie poważnie, bo bardzo często wynalazki z przeszłości znajdują odzwierciedlenie w przyszłości. I teraz naprawdę nie robię sobie jaj. Gdyby jakiś producent wpadł na pomysł stworzenia takich strojów kąpielowych we współczesnej stylistyce, ja nie mówię w takich gaciach, one mają buty nawet, zauważyłeś to?
Zauważ.
Są nad morzem, w wodzie, ale mają buty. Chociaż nie, ta u góry pani jest bosa. To taki strój drewniany mógłby się okazać hitem, no bo tak, ekologia, a jednocześnie, nie wiem, nie znam się specjalnie na inżynierii i na jak to powiedzieć, na tym, jak pewne rzeczy pływają, ale być może trochę pławności dodawałby taki strój. Czy nie? Patrzysz na mnie jak na idiotę.
Spuśćmy zasłonę milczenia na drewniane, kąpielowe odzienia. Tak, czyli jesteś uprowadzony, tak.
Czyli jesteś porwany i w różne otwory twojego ciała są wsadzane zimne rurki.
Każdy z gamingu wynosi to, co lubi najbardziej.
Ale powiem ci, co lubię najbardziej w tym dodatku.
Zimne rurki, już wiemy.
Nie. Jak już pokonasz tych obcych, to wracasz na Wasteland z bronią energetyczną.
Zepsuła mi się woda. No tak. I to zmienia postać rzeczy.
A jak ci zabraknie amunicji, zawsze możesz wrócić na statek obcych. Ale nieważne. Zagadka.